Spotkania Zonda Krypto. Moi drodzy, jak widzimy, mamy na bramce rozwieszone dwie plansze, w które trzeba trafić. Zobaczymy, czy komuś z 11 metra uda się właśnie tego dokonać. Zawodnicy już są przygotowani, także możemy zaczynać naszą zabawę. Moi drodzy, a do wygrania voucher o wielkości 500 ZND, to oczywiście kryptowaluty. Pierwszemu zawodnikowi nie udało się. Leciało w narożnik bramki, ale niestety za nisko. Mamy dwa okienka tutaj obsadzone właśnie logo Zonda Krypt. No i zobaczymy, czy drugiemu zawodnikowi pójdzie lepiej. Jest wdech, jest rozbieg, przymierzył i no prawie ustrzelił gieksika. No to, moi drodzy, podejście numer 3. No i zobaczymy, jak teraz. Czy będzie zmiana narożnika bramki, czy to samo okienko? Jest zmiana, ale niestety niecelny strzał. No to czwarty zawodnik. Czwarty zawodnik podchodzi do punktu 11 metrów. I oj, było blisko. Słupek zaliczony. Słupek zaliczony, moi drodzy, ale nie ma nagrody ustrzelonej. No to ostatnia szansa dnia dzisiejszego. Było blisko. Moi drodzy, proszę o wielkie, wielkie brawa dla tych zawodników. Dziś oni stanęli w szranki. Druga szansa zawodnika numer 2. Oj, niecelnie. No chcemy dać szansę, aby zgarnąć tą nagrodę dzisiaj. Oj, moi drodzy, z poślizgiem było bardzo, bardzo blisko. No to zawodnik numer 4. No to mamy podmiankę. Ten, który był piąty jako czwarty. No i zobaczymy, czy się uda. Mocno, prawie celnie. No i ostatni strzał dzisiaj, moi drodzy. Ostatnia szansa na zgarnięcie dzisiejszej nagrody. Było dobrze, ale nie na to, żeby się udało zgarnąć główną nagrodę. Zatem, moi drodzy,